Wow, wow. O!
Tobor, jesteś cały? Tobor!
Wybacz, zamyśliłem się o moim chłopcu. Nie powinienem go tak oszukiwać.
O, Tobor, to takie urocze.
Cóż, jestem uroczym, słodkim robotem.
Tobor? Tobor, wszystko gra?
A teraz muszę was zniszczyć.
Tobor! Co ty wyprawiasz?
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
Manewr wymijający alfa!
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz. Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
Manewr obronny beta!
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz. Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz. Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
Eee, uciekać jak tchórze Delta!
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz. Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
Okej, kolację na następne dwa tygodnie z głowy, ale jak mam teraz znaleźć mojego robota, ukośnik sługę, ukośnik autorytet? O, tutaj jest.
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
Aha, czyli trenowałeś z kimś innym za moimi plecami!
Obywatelu Nordel, w Tobora wstąpiło coś złego!
Ta, czasem znienacka zaczyna atakować ludzi, gdy spadnie mu na głowę klucz francuski.
Co zrobić, by go zatrzymać?
Sekretnym kodem, który znam tylko ja. Tylko czemu mam wam pomóc, skoro mnie oszukaliście?
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
A, a, nie jest tak, jak myślisz! On chce ochronić ciebie!
Co ty wygadujesz?
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
A! Greta!
Greta!
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
Nordel!
Unicestw, zmiażdż, występ, powtórz.
Nie posłuchał cię tylko dlatego, że wiedział, że może ocalić ci życie.
Zmiażdż.
To na tobie najbardziej mu zależy.
Tobor, stop!
To ma być ten sekretny kod? Stop.
Ale jakoś go nie złamałeś.
O nie, znów spadł mi na głowę klucz francuski? Co za upokorzenie. Teraz muszę to wszystko posprzątać.
Co sprawiło, że zmieniłeś zdanie?
Nie chciałem, żeby moja małostkowość przeszkodziła wyższemu dobru.
Przepraszam, że cię oszukałem. To wszystko po to, by cię chronić. Mam nadzieję, że wciąż masz mnie za dobrego robota.
Tu nie chodzi o ciebie, Tobor! No, może troszeczkę. <clears throat>
To dla mnie? Szary, mój ulubiony kolor. Nie spodziewałem się.
Ej, przecież wiesz, co myślę o publicznym okazywaniu uczuć. Nie powiedziałem stop.
Może wrócimy do domu i przejrzymy twoją kolekcję litewskich znaczków?
To wcale nie jest najgorszy pomysł.
To był dla nas porządny trening do momentu, gdy Tobor oberwał kluczem francuskim i zaczął unicestwiać otoczenie.
Chyba dalej możemy z nim trenować, no bo jak często z nieba spadają klucze francuskie?
Myślisz, że zrzucanie kluczy francuskich z nieba to dobry pomysł na promocję?
Kto pogardzi darmowym kluczem?
No i przekonałeś mnie.